Cześć, to Grzesiek Szybieniecki, to kolejny odcinek Basket w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. Dzisiejszy materiał to kolejne ligowe komentary. Trwa sezon ogórkowy, więc tak naprawdę te nasze materiały ciężko by były oparte jakoś mocno o liczby. Oczywiście pracujemy nad materiałami historycznymi czy materiałami, gdzie tych liczb tego Excela będzie znacznie więcej. Natomiast póki co chciałbym dołożyć do tego miksu naszych materiałów kolejną pogadankę i kolejną rzecz odnośnie budowania składów. Ten tytuł tego filmu nosi nazwę, czy zawiera takie pytanie, jak budować, to znaczy, czy robić rewolucję, czy ewolucję. Czy trzymać się jakiegoś sprawdzonego schematu, czy jednak mocniej go modyfikować. I można zauważyć, że niektórzy trenerzy, czy niektóre kluby w polskiej lidze koszykówki podchodzą do tematu budowania różnorako. Niektórzy wybierają ewolucję, niektórzy wybierają rewolucję. I właśnie o to chciałbym dzisiejszy film oprzeć. Bo co to tak naprawdę oznacza ewolucja? Ewolucja to moim zdaniem trzymanie się pewnego schematu, posiadanie konkretnego trzonu zespołu i korekty w postaci wymiany niektórych zawodników na graczy o innym profilu, czy graczy po prostu zdecydowanie lepszych. No i takich trenerów, czy takie kluby wręcz, które trzymają się pewnego schematu, jest ich naprawdę kilka w naszej lidze. Od razu na myśl przychodzi mi Start Lublin, który tak naprawdę z trzonem polskim już jakoś tak się mocno zżył, że kolejny sezon ten trzon polski wygląda dokładnie tak samo i ten trzon polski automatycznie wymusza to, jak będzie wyglądał zestaw zawodników zagranicznych, jak powinien wyglądać zestaw zawodników zagranicznych, żeby ta drużyna miała ręce i nogi. W efekcie otrzymujemy zespół, który od lat tak naprawdę wygląda i gra trochę tak samo, zmieniają się tylko liderzy, zmieniają się zawodnicy zagraniczni, zawodnicy, którzy trząsą tym zespołem i którzy nadają mu tonu. I tak w poprzednim sezonie w Lublinie pierwsze skrzypce grał duet Jabri Durham, Liam O'Reilly. No i teraz Start musi, że tak powiem, znaleźć odpowiednich zmienników, czy takich znalazł, to się okaże w trakcie sezonu, którzy wejdą w ich buty i po prostu będą jeszcze, jeszcze lepsi. No i w przypadku Startu akurat mam wrażenie, że ten klub jest trochę zakładnikiem tego schematu. Jest zakładnikiem pod takim względem, że jest naprawdę bardzo mały margines na to, by ten zespół stał się jeszcze lepszy.
Ciężko mi jest sobie wyobrazić zawodników lepszych niż Durham, O'Reilly, Gabrić i Benson, którzy zgodziliby się iść grać do Lublina. Ten sufit, ta poprzeczka automatycznie idzie troszeczkę w dół. Ciężko jest wyobrazić sobie, że w polskich realiach za pieniądze, jakimi dysponuje Start Lublin, że uda się w tym miejscu znaleźć lepszych zawodników. Więc przychodzi naturalne pytanie do głowy, czy nie lepiej było zrobić jakąś rewolucję? Czy nie lepiej było odejść od schematu, złamać ten schemat i postawić na inny typ budowy zespołu, coś, co może zaskoczy, coś, co może zagryzie, no i dać sobie tym samym trochę szansę. Moim zdaniem Start z tym, co udało się mu zbudować, jest po prostu zespołem trochę mocno przewidywalnym i myślę, że sufit, jak i podłoga tego zespołu jest najprostsza do określenia właściwie ze wszystkich zespołów, jakie będziemy widzieć w Orlen Basket Lidze. Schemat to też oczywiście Trefl Sopot. No ale tutaj możemy z kolei powiedzieć, że zwycięskiego składu się nie zmienia, że skoro coś zadziałało, no to trzeba się tego trzymać. Podobnie może powiedzieć chociażby Arkadiusz Miłoszewski, który też ma trzon składu zbudowany z Andy'ego Mazurczaka, Tony'ego Mejera, Przemysława Żołnierewicza i de facto w miejsce Zaka Cuthbertsona ściąga teraz Kasima Nicholsona, a w miejsce Phila Feina, no bo to on był takim pierwowzorem, ściąga Chada Browna. Jednocześnie w miejsce Bryce'a Browna ląduje Woodard w Szczecinie i też kręcimy się wokół jednego schematu, wokół jednego typu budowy składu. Trefl Sopot chciał może troszeczkę bardziej nawet zamieszać w składzie, ale rynek sprawił, że strefa podkoszowa będzie wyglądała tak samo. Aaron Best zostaje, Trey McGowens jest tak naprawdę zawodnikiem trochę bliźniaczym do Paula Scruggsa. Też te zespoły będą w miarę przewidywalne, jak będą grały, jak będą wyglądały, gdzie będzie ich sufit, gdzie będzie ich podłoga. Ciężko mieć za złe trenerom, takim jak Miłoszewski czy Tabak, że trzymają się tych schematów. Natomiast zawsze powstaje pytanie, czy nie można było i czy nie lepiej byłoby trochę bardziej w tym miksie zamieszać. Jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie i czy rzeczywiście trzymanie się sprawdzonych metod pozwoli chociażby tym drużynom dobrze zaprezentować się w pucharach europejskich, bo to powinien być taki następny szczebel zarówno dla Kinga, jak i dla Trefla w rozwoju organizacji, w rozwoju zespołu. Koniecznie dajcie znać, co wy myślicie o tym, że niektórzy trenerzy czy niektóre kluby trzymają się tych schematów i czy jesteście zwolennikami ewolucji czy rewolucji. Jednocześnie bardzo Was proszę o kliknięcie w przycisk subskrybuj na tym kanale i zostawienie łapki w górę pod tym filmem.
Jeśli sobie pomyślę o tym, kto jest takim niewolnikiem trochę swojego schematu, czy czegoś, co wypaliło w przeszłości i co chce po raz kolejny odtworzyć, to przychodzi mi do głowy oczywiście Mantas Cesnauskis, czyli trener, któremu wyszedł wybitnie pierwszy sezon Czarny Słupsk w Ekstraklasie, sezon z Markiem Klasenem, Billym Garrettem, czy Kalifem Youngiem, czy Bołbiczem. No i potem kolejne wersje tego samego zespołu, kolejne wersje, które miały grać bardzo podobnie, nie wychodziły, bo już wykonawcy byli zdecydowanie gorsi. Wykonawcy nie pasowali do tego, jak chciał grać Cesnauskis, nie byli wystarczająco dobrzy, by odtworzyć tę dobrą grę Czarnych Słupsk. No i tutaj rzeczywiście powstaje pytanie, czy Mantas Cesnauskis nie powinien trochę odejść od tego schematu, nie powinien go złamać, nie powinien poszukać innych rozwiązań. Skład, który jest obecnie zbudowany w Słupsku, wskazuje na to, że chyba jednak to będzie kolejna próba na to, aby ta gra była dosyć podobna jak to, co widzieliśmy przy okazji zespołu Klasena i Garretta. Loren Jackson, Alex Stein wejdą w tę rolę. Dodatkowo <laughs> mamy chociażby Michała Nowakowskiego jako czwórkę, która nawet może biegać po zasłonach i rzucać za 3 punkty. To wszystko wygląda dosyć podobnie i to jest ten schemat, do którego trochę czasami mam wrażenie, że zbyt mocno może nawet dąży Mantas Cesnauskis, natomiast wydaje się, że teraz może być pewniejszy swoich wykonawców, pewniejszy zawodników, których ściągnął do Słupska, no i być może po raz kolejny to wypali i ten schemat sprawdzi się w warunkach Orlen Basket Ligi, w warunkach PLK. Jedni więc starają się być bardzo konsekwentni. Mają jakiś określony plan, mają jakiś wzór tego, jak powinna wyglądać drużyna w określonych warunkach finansowych i w określonych warunkach ligowych, bo to też jest bardzo ważne. Myślę, że Żan Tabak nie bez przyczyny buduje bardzo fizyczne zespoły i buduje bardzo fizyczny system, no bo jednak zrozumiał, że w PLK to odgrywa naprawdę bardzo duże znaczenie. Natomiast są też zespoły, które trochę bardziej spontanicznie podejmują decyzje. Tak to nazwę. To znaczy nie kierują się określonym typem zawodnika, a bardziej okazją na rynku. I już mieliśmy kilka takich podpisów, kilka takich strzałów, które moim zdaniem trochę taki plan wywróciły do góry nogami. Sam fakt pojawienia się na rynku Michała Michalaka, który został, znaczy stał się może inaczej, stał się dostępny dla polskich zespołów, trochę wydaje mi się, że ten schemat budowy zespołu z Włocławka jednak zaburzył. Anwil, widząc taką okazję, widząc możliwość, że może takiego gracza zakontraktować, może wzmocnić polską rotację, zdecydował się po prostu na niego wydać konkretne środki i trochę ten zespół przemodelować. Teraz podobna sytuacja miała miejsce z Aleksandrem Dziewą, który też stał się dostępny dla polskich zespołów i którego bardzo mocno w swoich zespołach widziały Śląsk Wrocław i King Szczecin.
Ani do Śląska za bardzo on mi nie pasował, zresztą mówiłem o tym w poprzednim moim ligowym komentarzu i tak jak pasuje mi do Kinga Szczecin, tak raczej nie spodziewam się, by trener Arkadiusz Miłoszewski aż tak gigantyczne pieniądze chciał wydać na pozycję numer 5 sumarycznie, bo Chad Brown też tanim zawodnikiem nie jest, to też jest gracz, który zarabiać będzie na pewno powyżej 10 tysięcy dolarów. Dziewa i Brown to jest naprawdę bardzo duża kwota dla budżetu zespołu i nie sądzę, by Arkadiusz Miłoszewski celowo od początku myślał, że właśnie tyle wyda na pozycję numer 5. Nadarzyła się jednak okazja, więc trzeba czasami skorzystać i czasami ten schemat złamać. Więc King jest trochę takim przykładem zespołu, który leci według jakiegoś schematu, który wierzy w filozofię, wierzy w strategię, wierzy w to, co się sprawdziło przy Andym Mazurczaku i jednocześnie reaguje na to, co się wydarza na rynku, na okazje rynkowe. No i tak się właśnie teraz stało. Są też zespoły w PLK, które z uwagi na finanse po prostu biorą najlepszą możliwą opcję, jaka jest na stole i dopiero potem martwią się, jak to wszystko ze sobą poukładać, czy to będzie na pewno funkcjonowało, czy nie. Być może ten rok nie jest idealny do tego, by tak określić, bo jeszcze tych zawodników do końca nie znamy, ale w przeszłości jakby wydarzało to się wielokrotnie, że trenerzy, kluby, dyrektorzy sportowi decydowali się na najlepszego zawodnika na rynku, bo wierzyli, że ta wartość jest na tyle cenna, że uda się ją jakoś wkomponować do zespołu. Przykład, jaki pierwszy przychodzi mi na myśl, przykład, który trochę potem nawet sam trener zanegował, czy podał jako ten przykład negatywny, to jest Tomasz Kyzlink do Anwilu Włocławek w poprzednim sezonie. Kyzlink był bardzo dużą wartością. Nie możemy mu odmówić umiejętności, nie możemy mu odmówić gry 1 na 1, tego, że indywidualnie to była czołówka polskiej ligi, to był top polskiej ligi koszykówki, jeśli chodzi o gracza ofensywnego. No ale jednak okazało się koniec końców, że ten gracz trochę zamurzył rotację, że ten gracz nie wgryzł się w ten zespół, nie był taki introwertyczny, nie był koszykarzem, który po prostu wpasował się w drużynę i gdyby mógł Przemysław Frasunkiewicz, to jestem w stanie się założyć, że teraz podjąłby inną decyzję, innego zawodnika do Włocławka by sprowadził. Więc nie zawsze pójście w najlepszego zawodnika możliwego, czy w zawodnika, którego nas wyjątkowo stać, bo jest w jakiejś promocji, to jest najlepsza decyzja, więc ta rewolucja czy inna strategia, by brać najlepszych możliwych graczy, też ma oczywiście swoje wady. PLK jest taką zagadkową ligą, że tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, co wygrywa, jaki schemat czy jaki zespół trzeba zbudować, by te PLK wygrać. To jest coś, nad czym się zastanawiam już od 2-3 miesięcy. Jak ja bym do tego wszystkiego podszedł, jakie czynniki, jakie cechy powinien mieć zespół, by w PLK wygrać. Z jednej strony nie może być jakiś mega doświadczony, no bo zaraz przychodzą kontuzje, zaraz są jakieś problemy z treningiem, ze zmęczeniem i tu przychodzi mi na myśl od razu Stal Ostrów z poprzedniego sezonu. Z drugiej strony też nie może być zbyt młody, zbyt niedoświadczony, bo jednak na koniec ktoś musi wziąć tę piłkę w ręce, ktoś musi trafić kluczowy rzut, ktoś musi nie pęknąć, kiedy ta presja będzie naprawdę bardzo duża i to nie jest wcale takie łatwe. Z drugiej strony, czy z trzeciej nawet, zespół powinien być fizyczny, no bo w naszej lidze gra się bardzo fizycznie, ale też musi być w nim trochę atletyzmu, musi być w nim trochę polotów, trochę finezyjności. Nie tylko drwalami człowiek żyje i nie tylko drwale wygrywają w polskiej lidze koszykówki. Dodatkowo przez wiele lat uważałem, że to na obwodzie, czy wśród graczy obwodowych, że to gracze obwodowi decydują o wynikach spotkań. Poprzedni sezon trochę to wszystko zaburzył i Trefl Sopot to zaburzył. Uważam więc, koniec końców, moja teza, że osoby, które budują skład w polskiej lidze koszykówki, mają naprawdę bardzo trudne zadanie i dyrektorzy sportowi czy trenerzy nie stoją przed naprawdę bardzo dużym wyzwaniem, by jakoś to zbilansować i akurat trafić w to, co danego roku będzie trendowało i co będzie przynosiło sukcesy. Nie jestem zwolennikiem jakimś gigantycznym, jeśli chodzi o ewolucję. Uważam, że zespoły powinny się zmieniać, ale w granicach rozsądku i dodatkowo nie jestem też zwolennikiem gigantycznej rewolucji, czyli wymiany wszystkich zawodników z składu i zbudowania składu zupełnie na nowo, z nową filozofią, z nowym systemem. Uważam, że jesteśmy już ligą, czy mamy już na tyle wykrystalizowaną czołówkę naszej ligi, najbogatsze grono klubów w naszej lidze, że jest stać nas na to, aby ta kontynuacja była w miarę duża, aby zespoły progresowały, aby zespoły ewoluowały, ale jednocześnie, kiedy coś nie wypaliło, to oczekuję, czy wydaje mi się, że kluby powinny na to odpowiednio reagować i dostosowywać się do sytuacji, jaka panuje w lidze i jakie są obecnie trendy. I jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko wyjdzie w praniu, jak te zespoły w końcu zafunkcjonują, no bo naprawdę w wielu miejscach w Polsce udało się skomponować ciekawe zespoły i nikogo tutaj nie chcę skrytykować, wręcz chciałbym wszystkich pochwalić czy dodać otuchy, bo naprawdę fajna praca w wielu miejscach i no i cóż, nie mogę się po prostu doczekać.